Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Michu, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak szybko i w prosty sposób zainstalować przydatne programy po formacie Waszego komputera bądź po zakupie nowego komputera. Da się to zrobić po prostu w chwilę i nie trzeba wcale wchodzić osobno na strony wielu producentów oprogramowania. A mianowicie odpalamy naszą przeglądarkę internetową, pewnie domyślnie to będzie Edge, Microsoft lub Firefox, jeżeli korzystacie z Linuxa. Wpisujemy adres ninite.com. Otwiera nam się taka oto fajna stronka. No jak widzicie, install and update all your programs at once, czyli jakby używając tej jednej aplikacji można pobrać wiele programów za jednym zamachem oraz można użyć tej aplikacji również do aktualizacji programów, czyli jak już macie dane programy, a chcecie po prostu zaktualizować tak grupowo, to możecie sobie po prostu pobrać to Ninite jeszcze raz. No i tutaj wybieramy sobie aplikacje, jakie chcemy. Na przykład ja na start zawsze polecam Chroma, akurat niektórzy wolą Firefox, niektórzy Operę, też spoko. Tutaj mamy też darmowe oprogramowanie typu Office, mamy LibreOffice, OpenOffice i tak dalej. Ja ogólnie często skorzystam z OpenOffice'a. Są też przeglądarki PDF. Dobrze, zaznaczmy sobie OpenOffice po prostu. Tutaj mamy jakieś aplikacje typu inne. Ja na przykład używam menedżera haseł KeePass, więc też sobie go zaznaczę. Jest też Steam. Akurat Steama pobierałbym, myślę, że bezpośrednio ze strony Steama w tym przypadku. Następnie mamy tutaj również oprogramowanie do korespondencji, tak zwane komunikatory. Ja czasem używam też Skype'a, Discorda, więc sobie zaznaczę. Thunderbird, czyli to jest oczywiście też program pocztowy od Mozilli. Tutaj mamy również antywirusy, Malwarebytes, bardzo polecam tego antywirusa jako taki dodatek, jako skaner. Microsoft Essentials, Avast, AVG, Spybot, Avira. AVG również bardzo dobry antywirus. Tutaj mamy narzędzia dla deweloperów. Ja używam na przykład Notepada, bardzo często, bardzo dobry, nazwijmy to taki notatnik, także polecam. Jak ktoś jeszcze nie korzystał, SCP również używam, PuTTY rzadko, ale możemy sobie zaznaczyć. Tutaj mamy też środowisko JDK. Dalej mamy media, czyli różnego typu kodeki i programy. Ja na przykład, jak wiecie, używam Audacity, żeby nagrywać dźwięk, więc zaznaczam. Jest Winamp, jest Foobar, AIMP, VLC do oglądania, iTunes od Apple'a. Także jest tego pełno, jest Spotify, także każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj mamy narzędzia, czyli TeamViewer, IMG Burn do wypalania płyt, VNC Server Viewer, CD Burner XP również kolejny do wypalania, WinDirStat, bardzo fajny programik, który pokazuje Wam zajętość Waszego dysku i co zajmuje najwięcej, bardzo go polecam, to jest open source, jest super. Classic Start, jakby ktoś chciał menu z Windowsa 7 mieć na przykład na 10 czy 11. Dalej mamy biblioteki, czyli .NET oraz Java, Dropbox, tutaj mamy Google Drive, OneDrive, WinRAR, na przykład 7-Zip, ja korzystam, więc sobie tutaj zaznaczę i jakieś przeglądarki albo edytory po prostu grafiki, tak, przykładowo GIMP. No i jak sobie to wszystko zaznaczycie, to co Wam pasuje, to klikacie po prostu Get Your Ninite, pobiera Wam się taka mała aplikacja, uruchamiacie i już normalnie wszystko się instaluje, pobiera, update'uje. Tutaj możecie sobie wziąć Show Details i wszystko sobie sprawdza, instaluje i tak dalej. Także polecam, bardzo dobre stronka i bardzo szybko można sobie pobrać wasze ulubione programy, więc zamiast tracić 10, zamiast tracić godzinę, robicie to w 10 minut, także no. Dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobało i chcecie więcej takich krótkich, krótkich i treściwych poradników, dajcie znać w komentarzach, kliknijcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, wbijajcie na mojego Instagrama michu.tv, wszystkie linki w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.